Zajęcia z robotyki zostały przygotowane w ramach akcji feryjnej, jaką prowadzi Centrum Kultury wraz z biblioteką, gdyż jest to jedna instytucja. Robot Foton działa dzięki specjalnym aplikacjom edukacyjnym. Można go zaprogramować na różny ruch, kierunek. Można go zaprogramować na przykład na wykonywanie określonych czynności. Może on pokazać swoje emocje, uczucia za pomocą dźwięku, barw. Dzieci mogą po prostu zaprzyjaźnić się z nim jak z żywą istotą. Jest to forma zabawy, a jednocześnie dziecko myśli, musi przemyśleć na przykład, żeby robot dojechał do jakiegoś celu, to musi przeliczyć sobie na przykład odległość i zaprogramować, żeby robot przejechał z punktu A do punktu B. Jak widzicie, to są roboty fotony, tak? Mają na imię...
Mój robot nazywa się Foton i nie ma imienia.
Właśnie to jest imię, Foton. I wszystkie są fotonami. Każdy ma tak samo na imię, tak? Poczekajcie. Przygotowałem wam, o już niektórzy nawet coś nacisnęli. Przygotowałem wam tutaj taką aplikację, która będzie pozwalała nam poznać możliwości fotona, pobawić się z nim. Pojeździć, ale nie tylko. Zobaczycie, co będzie można zrobić. Część osób będzie się bawiła tutaj, tak? Pani Ksenia będzie tutaj miała oko, wtedy, tak? Tutaj nie zbliżamy się do brzegu, jest dosyć miejsca sporo. A część osób będzie tutaj na podłodze i ja będę pilnował, tak? Pytania jakieś, to wtedy będziecie po prostu zgłaszać ręką lub wołać mnie, jeśli będzie za duży hałas, tak? Tak, żebym zauważył czy usłyszał.